A wracając do dzisiejszego turnieju, bardzo ciekawie zapowiadający się wyścig 10 przed nami. Kask czerwony to Janusz Kołodziej, kask niebieski Krystian Klecha, kask biały Roni Jamroży i kask żółty Marcin Rempała, a więc dwóch zawodników Tarnowskiej Unii, a do tego Krystian Klecha, na razie 4 punkty, no i Roni Jamroży, który ma w dorobku 2 punkty. No i proszę, najlepszy na starcie to na pewno niespodzianka w kasku niebieskim, w kasku białym, przepraszam, jechał Roni Jamroży, ale już został wyprzedzony przez Marcina Rempałę. Natomiast dużą sensacją jest ostatnie miejsce, jak na razie Janusza Kołodzieja, który po prostu słabo startuje, no i potem na dystansie musi odrabiać te stracone pozycje. Już przedarł się na miejsce trzecie Janusz Kołodziej, teraz będzie atakował jadącego w kasku białym Jamrożego. Marcin Rempała daleko, daleko z przodu. No może tylko żałować, że zaczął starty od drugiej serii, stracił jeden wyścig przez to, bo tak miałby duże szanse, kto wie, może nawet na wygranie dzisiejszych zawodów, ale nie przesądzajmy jeszcze tu na tarnowskim torze, wszystko może się zdarzyć. Tymczasem Janusz Kołodziej bardzo szeroko teraz i ścina do krawężnika, bo szerzej również Roni Jamroży wyjechał z łuku. Teraz z kolei kontra Jamrożego, ale chyba nie da rady. Marcin Rempała pierwszy i nie było żadnego ukłonu w stronę kolegi. Na miejscu drugim Janusz Kołodziej, na miejscu trzecim Roni Jamroży i na miejscu czwartym Krystian Klecha. A więc sporo, sporo emocji w tym wyścigu spowodowanych głównie tym, że faworyci Marcin Rempała i Janusz Kołodziej bardzo słabo wystartowali, musieli na trasie te straty nadrabiać. No i to się udało Marcinowi Rempale w pełni, bo zdobył 3 punkty. No a tu za jego plecami przeciął linię mety jego klubowy kolega Janusz Kołodziej.